Teymir himlur um völd kennir heim og standar en pilt val hér. Ein minne var um meilt her, ég er from kallir á sist jeder nér. Vorjar kallir vilter vei herto set hon og með klórna til. Vann borjar beoft beisparkalorna rís og fyr saman virsta.
No dobrze, Xonus nie żyje i mamy artefakt. Ruszamy dalej.
Jak możesz być tak spokojny? Właśnie umarł twój towarzysz, a ty zachowujesz się, jakby jego życie nic dla ciebie nie znaczyło.
Bo nic dla mnie nie znaczył. Skoro Arios umarł, to oznacza, że był słaby, a co za tym idzie, nie mam czego opłakiwać. Jak skończymy to zlecenie, to znajdę sobie kolejnego członka drużyny. Każdego można zastąpić.
Jak cię zaraz...
Poświęcaj członków swojej drużyny do woli, ale nawet nie próbuj tknąć Mace. Zaczekaj. Nie zabijemy jego.
Nie pamiętasz już, jak wiele osób skrzywdził? Ile kobiet zabił i mimo tego chcesz go oszczędzić?
Nadal pamiętam o tym, co zrobił. Może by zasługiwał na śmierć, ale my nie będziemy o tym decydować. Nie jesteśmy jakimiś samozwańczymi katami.
Jestem ciekaw, jak długo przeżyjecie. Zabijcie ich.
Trzymamy się blisko siebie. Zostawcie ich! Dziękuję serdecznie Creator Mokowi, Adzie, Michałowi oraz Medieval Brickowi za podłożenie swoich głosów w dzisiejszych scenkach.